Moje sprawdzone kuchenne sposoby. Śmietana. Przed otworzeniem śmietany zawsze nakłuwam ją nożem. Dzięki temu nic na mnie nie wybucha i nie brudzę sobie rąk. Łatwo się otwiera. Smażenie pierwszego naleśnika, który czasem bywa tłusty, ponieważ na patelni dodajemy olej. Żeby tego uniknąć, używam ręczniczka papierowego. Olej lekko podgrzewam i teraz przecieram patelnię, tak żeby nadal była tłusta, ale niezbyt tłusta. Ręcznik świetnie spija ten nadmiar oleju. Pierwszy naleśnik wychodzi mi wtedy idealnie, jest sprężysty i nietłusty. Gotowanie ryżu. Ryżu nigdy nie gotuję w woreczku, bo to niezdrowe. Żeby ryż przybrał żółty kolor, bardzo dobry pomysł na przekonanie dzieci do ryżu, dodaję do gotującej się osolonej wody pół łyżeczki kurkumy. Dzięki temu ryż jest żółty. Pamiętajcie, żeby zaraz umyć zlew po odcedzaniu, bo kurkuma brudzi. Do gotujących się jajek w osolonej wodzie dodaję łyżkę oleju. Dzięki temu bardzo łatwo odchodzą skorupki. Mój sposób na banany? Po pokrojeniu zawsze dodaję łyżeczkę, dwie łyżeczki cytryny. Skraplam banany, dzięki temu nie czernieją.